Ma pan pracę?
Nie mam pracy.
To co pan robi?
Kradnę.
A co pan kradnie?
Co popadnie, co w rączki wpadnie.
Aha, dziękuję.
Proszę bardzo.
Jak pan zarabia na życie?
Biorą złom, nie widzisz, kurwa?
Niech pani nam powie, jak się pani odnajduje w warunkach naszej nowej, polskiej, kapitalistycznej gospodarki. Jak pani zarabia na życie?
Daję.
Co pani daje?
Daję dupy.